Dzień dobry, witamy w cyklu How to Do It z Enovatio. Zdarza się, że po aktualizacji Enovatio Portal konieczna jest czynność czyszczenia danych przeglądarki. Dzieje się tak ze względu, że przeglądarka przechowuje Państwa ustawienia i może to spowodować brak możliwości korzystania z wprowadzonych zmian. Innym przypadkiem, kiedy czyszczenie przeglądarki może być przydatne, to sytuacja, gdy pamięć podręczna jest przepełniona i wprowadzone zmiany w systemie nie mogą być już w przeglądarce zapisywane. By tego uniknąć, Enovatio rekomenduje korzystanie z trybu incognito. Dzisiaj pokażemy, jak czyścić dane z wybranych przeglądarek Chrome, Edge oraz Firefox. Sam schemat jest bardzo podobny, z małymi różnicami, tak więc do dzieła. Nasze działania zaczynamy od przeglądarki Google Chrome. W prawym górnym rogu znajdują się ustawienia. Wyszukujemy prywatność, bezpieczeństwo, wyczyść dane przeglądania. Jeżeli chcemy zachować hasła i dane logowania, które mieliśmy zapisane, odznaczamy odpowiedni punkt i czyścimy dane. Podobnie wygląda to w przeglądarce Microsoft Edge. W prawym górnym rogu znajdują się ustawienia, prywatność, wyszukujemy wyczyść dane przeglądania i wybieramy, jakie parametry chcemy wyczyścić. Firefox wygląda tak samo, prawy górny róg, ustawienia, prywatność, bezpieczeństwo i to jest różnica, wyszukujemy ciasteczka i dane witryn i czyścimy dane. W ten sposób przeszliśmy przez najpopularniejsze przeglądarki. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia.